Partnerem reklamowym redakcji jest Komputronik. Wejdź na komputronik.pl i sprawdź okazję dnia.
arhn.eu.
Istnieją dwa rodzaje strachu. Horror, a więc to, co doskonale znamy. Strach wywoływany przez stresujące sytuacje, na przykład kiedy goni nas krwiożerczy potwór lub gdy dostajemy w twarz jumpscarem. Obronna reakcja organizmu na coś nagłego. Drugi zaś to coś, co lubię nazywać terrorem. Terror nie wiąże się z nagłym podskakiwaniem na fotelu. Terror to ciarki na plecach, spocone dłonie i niepokój, który ciąży nam na klatce piersiowej. To ten rodzaj lęku, który każe nam oglądać się za siebie na każdym kroku, bo wydaje nam się, że czujemy czyjś oddech na karku. Terror to coś, co odczuwamy w No One Lives Under the Lighthouse. Muszę przyznać, że mam ogromny problem z tym odcinkiem horrorów Dibblera. Problem trywialny, a zarazem poważny, bo bardzo bym chciał opowiedzieć wam o tej grze, ale jednocześnie nie opowiadając o niej wcale. Boję się, że cokolwiek wam powiem, może zepsuć zabawę, a jakikolwiek spoiler uniemożliwi wam w pełni samodzielne doświadczenie tej perełki gier grozy. Postaram się więc trochę pomeandrować, jeśli wam to nie przeszkadza. A jeśli przeszkadza, to cóż, no nic z tym nie zrobicie. Pisząc te słowa, siedzę sobie w kawiarni i nikogo z was obok mnie nie ma. Chyba. No One Lives Under the Lighthouse zostało wydane w 2020 roku przez Marevo Collective. Obecnie tytuł jest dostępny zarówno na komputerach osobistych, jak i konsolach. Jest to pierwszoosobowa przygodówka w retro oprawie graficznej przywodzącej na myśl prymitywne 3D z czasów pierwszego PlayStation. Wcielamy się w rolę latarnika, który przybywa na niewielką, niezamieszkałą wysepkę, na której musi samotnie obsługiwać tytułową latarnię. Dolewać oleju, by całą noc jasno Świeciła i wprowadzać w ruch potężny mechanizm obracający soczewkami. Jak się pewnie domyślacie, jest to jednak tylko wstęp do upiornych i pokręconych wydarzeń, o których naprawdę nie mogę nic więcej powiedzieć, by nie psuć zabawy. Historia jest początkowo stosunkowo prosta, ale im dalej w las, tym coraz bardziej szalona i pogmatwana staje się fabuła. To jedna z tych opowieści, w której dostajemy jedynie skrawki informacji i sami musimy z nich ułożyć coś spójnego, a co dodatkowo i tak będzie jeszcze podlegało interpretacji. Scenariusz No One Lives Under the Lighthouse sprawia, że czujemy się zagubieni, a przez to, w jaki sposób ta historia jest zaprezentowana i jak gra jest zaprojektowana oraz jak wygląda, odczuwamy też ciągły terror. Granie w ten tytuł przypomina mi oglądanie horrorów ze stajni A24. Skojarzenia z filmem The Lighthouse w reżyserii Roberta Eggersa są naturalne i jak najbardziej słuszne. Gra ma w sobie ten klimat artystycznych i niepokojących produkcji dystrybuowanej przez tę firmę. Ja osobiście bardzo lubię estetykę większości tytułów A24, tak więc atmosferę No One Lives Under the Lighthouse kupiłem momentalnie. Ale co tu się właściwie udało i czy na pewno gra ta nie jest pozbawiona wad? Muszę być uczciwy i podkreślić, że w produkcji trafia się kilka jumpscarów, acz nielicznych oraz służących raczej podbudowaniu klimatu niż wywołaniu taniego strachu. Tu niepokój bierze się raczej z powolnego budowania nastroju oraz momentami wręcz nużącego gameplayu. Jako latarnik będziemy nie tylko obsługiwać latarnię, ale także zajmować się dodatkowymi obowiązkami. Czasem będzie trzeba umyć podłogę, przeczyścić szyby na szczycie latarni, czy naprawić uszkodzony dach. Poprzez zaproponowanie żmudnej rutyny udaje się jednak twórcom zbudować coś wyjątkowego. Usypiają naszą czujność tym prostym i nużącym gameplayem, czyniąc z nas łatwą ofiarę. A robią to prostymi środkami. Dam wam jeden mały przykład bez zdradzania fabuły. W pierwszych minutach gry podczas wykonywania naszych obowiązków przywita nas pewien prosty jumpscare. Nic wielkiego, ale wystarczającego, by się zlęknąć i sprawić, że od tej chwili nie mamy pojęcia, kiedy znów nastąpi atak i czy w ogóle nastąpi. W pewnym momencie musiałem naprawić zepsuty mechanizm obracający soczewkami, co wymagało ode mnie przytachania trzech ciężkich worków z piaskiem. Te mogłem nieść tylko pojedynczo, bohater idzie wolno, a z szopy do latarni droga daleka. Żmudnie niosę więc te worki, a to, co początkowo wydaje się wiać nudą, z niezrozumiałego powodu zaczyna wywoływać we mnie najprawdziwszy niepokój. Ja wiem, że coś się zaraz wydarzy, ja Czuję, że coś się zaraz stanie. Rozglądam się z lękiem dookoła siebie. Jeden worek zaniesiony. Szybko, biegiem po drugi. Powolny powrót do latarni. Czy coś się w końcu stanie? A może jednak jestem bezpieczny? Ot taki już los latarnika, że trzeba nużącą pracę wykonać, nie ma w tym nic specjalnego. A potem wracam po trzeci worek. Czy to będzie ten moment? I takie właśnie uczucie towarzyszy nam niemalże przez całą grę. Tę specyficzną atmosferę pomaga też konstruować minimalistyczna oprawa graficzna. Sprawia, że czasami nie wiemy, czy ta kupka pikseli na horyzoncie to tylko głazy, czy może jakiś groźny byt. Sporo dopowiada nasz własny mózg, wypełniając luki wyobrażonymi koszmarami. Dreszcze na ciele wywołuje także oprawa audio ze świetnymi ambientami oraz drażniącym mózg udźwiękowieniem. Drażniącym oczywiście jak najbardziej celowo. No One Lives Under the Lighthouse mogę jedynie zarzucić nagłą i nie do końca przypadającą mi do gustu zmianę nastroju w drugiej połowie. Nie zrozumcie mnie źle, osobiście uważam, że tytuł trzyma poziom do samego końca. Powiedzmy tylko, że od pewnego momentu zaczyna się dziać naprawdę dużo, fabuła staje się jeszcze bardziej konfundująca i nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że gra traci nieco z tego klimatu kameralnego, psychologicznego horroru. Do tego w późniejszej części gry zdarzy nam się częściej uciekać przed przerażającym adwersarzem i jest to zrobione dobrze, z niecodziennym pomysłem na zmianę perspektywy, ale jednocześnie uważam, że No One Lives Under the Lighthouse błyszczy, gdy daje nam jedynie poczucie zagrożenia, zamiast faktycznie takie na nas rzucać. Ostrzegałem, że będę krążył nieco wokół tematu, ale naprawdę nie chcę wam za dużo zdradzać i pokazuję stosunkowo mało gameplayu, by nie psuć licznych niespodzianek przygotowanych przez twórców. Gra kosztuje grosze, bez promocji jest to tylko 25 zł na Steam. Do tego jest dostępna w języku polskim, a jej przejście zajmie wam może 3 godziny, na pewno nie więcej, a widziałem, że niektórzy potrafią ją ukończyć i w półtorej. Chyba że lubicie eksplorować i zaglądać w każdy kąt, bo jest tu co znajdować, a gra ma kilka zakończeń, na które wpłynąć może to, czy uważnie się rozglądaliśmy i zbieraliśmy co trzeba. Dobijając do brzegu, bardzo wam polecam zagrać w No One Lives Under the Lighthouse. Tytuł przypadnie do gustu fanom tych bardziej artystycznych horrorów, gdzie liczy się bardziej niepokój niż tani zastrzyk adrenaliny. A jeśli do tego lubicie filmy spod znaku A24, to już w ogóle nie macie się nad czym zastanawiać. Spróbujcie i sprawdźcie, czy tytuł aby jednak nie kłamie i może ktoś lub coś żyje pod latarnią. Trzymajcie się i do następnego.